Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym krótkim odcinku, w którym przedstawię wyniki Klockonerów oraz troszeczkę opowiem Wam na temat tego pytania, jakie Wam zadałam, więc zapraszam Was do oglądania. Jeśli chodzi o nexo knights, tutaj jest bardzo krótka opinia. Według mnie właśnie też jest ostateczna walka między Monstroxem a Merlockiem i myślę, że oboje mogliby wrócić do swoich prawdziwych ludzkich form. Też mogliby wziąć udział w niej rycerze, Clay stałby się już normalnym człowiekiem, ale pewnie stanie się już w czwartym sezonie. Ale to trudno stwierdzić, czy w ogóle czwarty sezon nie będzie ostatnim nexo knights, ponieważ słabo się sprzedaje. Jeśli chodzi o ninjago, właśnie ciężko mi bardzo stwierdzić, ponieważ ninjago ma bardzo rozwiniętą fabułę, ale marzy mi się, żeby była taka walka pomiędzy wszystkimi złymi na dobrych, żeby wrócił Mroczny Władca, żeby wrócił Chen i tak dalej. No i fajnie by było, jakbyśmy zaczęli wreszcie pierwszego mistrza Spinjitzu w serialu. E, może by się trochę wątków też, um, no, dowiedzielibyśmy się czegoś. Jeśli chodzi o recenzję pana Szczupaka, co napisał, powiedział, że ostateczne pokonanie Monstroxy ma nadzieję na cielesną formę oraz Nexo ostatecznie go pokonają, być może będą musieli poświęcić Merlocka już na zawsze. Ale takie zakończenie nexo knights byłoby całkiem dobre, ponieważ i tak by już się nic więcej nie działo. Reklamodawcy do mnie jeszcze napisali, szkoda, że tylko jedna osoba, ale to tylko lepiej dla pana Szczupaka. Przykro mi, że więcej osób się nie zgłosiło. Myślę, że troszeczkę nad anulowaniem serii, ale to pewnie po pierwszym sezonie. Jeśli chcecie kolejny konkurs, to wymyślę jakieś pytania, ale to dopiero za kilka dni. Cześć!